To tyle na dzisiaj. Jeśli się Wam podoba to, co robię, to subskrybujcie mnie, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie, wiecie, ten żółciutki przycisk na górze, tak, ten żółciutki przycisk na górze możecie mi subskrybować, bo ja proszę o subskrypcję. Tak, ja proszę. A może ja sprawdzę, ile mi dzisiaj przybyło subskrybentów. Uwaga, uwaga, sprawdzam. Tutaj klik. To jest statystyki, to jest w statystykach na YouTube. Wiedzieliście o tym, że to jest w statystykach na YouTubie. Dobrze. Nie! Mam 6 cofnięć subskrypcji. Jak to? 6 cofnięć subskrypcji? Ale co ja takiego robię, że wycofacie moje subskrypcje? Ja was przecież proszę o subskrybowanie mojego kanału, a nie cofnięcia. Proszę, proszę, subskrybujcie mój kanał. Ja mam dobre rzeczy na kanale. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie mój kanał. Musicie subskrybować mój kanał, bo im więcej subskrypcji, tym więcej widzów, a im więcej widzów, tym więcej oglądnięć i musicie subskrybować mój kanał. Subskrypcja to jest dla mnie całe moje życie. 6 cofnięć subskrypcji. 6 cofnięć! 6 cofnięć subskrypcji.
A już tak całkowicie serio. Jak to jest z tymi subskrypcjami? To znaczy wiele, wiele osób, i tu nie mówię tylko o polskiej scenie YouTube'a, ale w ogóle o amerykańskiej scenie również. <coughs> Krztusiłam się od tego wszystkiego. Prosi o subskrypcję. Albo poprzez adnotację, albo otwarcie mówi, subskrybujcie mój kanał. I teraz jeżeli się to powtarza często i grubo, i często, i cały czas, czy to nie jest męczące i czy to nie jest dla potencjalnego subskrybenta irytujące, że ktoś błaga i prosi o tę subskrypcję całym sercem, tak jakby to było coś najważniejszego na świecie. I na przykład pisze wszędzie, ojej, ktoś ma więcej subskrypcji ode mnie, o Boże, dzisiaj tylko 5 subskrypcji, o Jezus, dzisiaj był najgorszy dzień, jeśli chodzi o subskrypcje. Więc czy to jest takie ważne tak naprawdę, ci wszyscy subskrybenci, czy to jest taka jakby cicha konkurencja, gdzie po prostu ludzie nawzajem się prześcigują, <gasps> a on mnie zaraz prześcignie, o Jezus, to ja muszę coś zrobić, żeby on mnie nie prześcignął. To był trzeci poradnik, trzecia część poradnika, jak nie robić vlogów z Emilką. <laughs>